Dzień dobry drodzy kochani, krótka gimnastyka, na którą serdecznie zapraszam. Krótka, ale skuteczna. Najpierw rozciągamy się mocno, ręce w boczek. Raz i dwa, mocno. I raz, i dwa. I jeszcze ostatni raz. Raz i dwa. I do góry, ręce w koszyczek. Raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. Opuszczamy ręce. Roz, rozluźniamy się. A teraz ręce splatamy w koszyczek i do dołu się pochylamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy sobie przerwę, a teraz staramy się ręce do góry mocno podnieść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tym naszym maksymalnym dla nas punkcie. Oddychamy. Powoli wracamy. Ręce do przodu i wyciągamy się do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się i ręce w koszyczek i do góry. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć. Ręce w koszyczek do tyłu i nachylamy się. Raz, dwa, kręgosłup prosty, tak, z biodra. Trzy, cztery, pięć. A teraz staramy się dłonie do góry mocno podnieść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę. Wyciągamy się w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Boczne żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy się. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Rozluźniamy się, rozluźniamy sobie ręce, które teraz ćwiczyły. A teraz dla odmiany troszeczkę nogi. Maszerujemy sobie, tupiąc mocno, yy, z wyczuciem oczywiście, piętami, żeby pobudzić układ limfatyczny. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. Rozluźniamy się. Damy radę, mam nadzieję, łokieć, kolano, a jak nie, to gdzieś w pobliżu albo ściany, albo gdzieś, gdzie będzie krzesło nasze bezpieczne. <laughs> I uwaga, raz, o, widzicie? Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Czyli krzesełko w pobliżu, jak jest, to jest po prostu super. Rozluźniamy się. Dla pewności raz, jeszcze raz powtórzmy to ćwiczenie. Raz, dwa, Raz. Mocno naciągamy. Dwa. I raz. I dwa. I rozluźniamy się. Nachylamy, tak. Ruch wychodzi oczywiście z biodra, tak. A plecy są proste. Nachylamy się, nachylamy. Oddech. I jeszcze oddech. I jedziemy do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak komuś tu wypadło na tą odcinku gole, gole, golenia maksymalny punkt, to zostaje. A jak ktoś może się podciągnąć, o, to byłoby super, to jedziemy dalej do nóg, tak? Do stóp. Tak, rozluźniamy raz jedną nogę, raz drugą, raz, dwa, trzy, cztery i pięć, tak. Siadamy sobie teraz tak. Ręce mamy na udach, a nogi mamy rozszerzone mocno, tak. Siedzimy prosto, nachylamy się i jedziemy sobie wzdłuż nogi aż do stóp, ale uważamy, żeby siedzieć na kościach kulszowych, nie siedzieć na miękkich częściach, bo wtedy będzie to trudniej wykonać, tak? Rozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech, tak. I spróbujemy może jeszcze dalej, może się dalej da naciągnąć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chwileczkę zostawia, zostajemy, podziwiamy się, jacy jesteśmy dzielni, jak żeśmy się nachylili, <laughs> jacy jesteśmy sprężyści i gięci, giętcy. I powoli wracamy do pozycji wyjściowej, tak. Siedzimy sobie prosto. A teraz ręce rozkładamy i raz do jednej strony, raz do drugiej, tak. Uwaga, pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy się, spróbujemy się jeszcze raz rozciągnąć. Tak, siedzimy tak jak mówiłam na kościach kulszowych, mocno, twardo. I jedziemy sobie do stóp powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja już jestem prawie w maksymalnym punkcie, nie wiem jak wy. Oddech i spróbujemy głębiej. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chwilę zostajemy. Podziwiamy się, jacy jesteśmy wspaniali.
Oddech. Powoli zjeżdżamy po naszych nogach do pozycji wyprostowanej. Oddech krótki. A teraz raz na jedną nogę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wspaniale. Rozluźniamy się, rozciągnęliśmy się maksymalnie. A teraz jeszcze ostatni zjazd do stóp. Uwaga. Siedzimy najpierw prosto, tak? I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi proste, te. Kręgosłup też maksymalnie niewygięty. Oddech. I jedziemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chwilę zostajemy w tym. Zostajemy, zostajemy, rozciągnięci jesteśmy, czujemy, jak się nam tylna taśma nóg rozciąga. I powoli zjeżdżamy sobie do góry. Poprawiamy sobie fryzurę. <laughs> Przepraszam bardzo, włosy mi się rozsunęły. Tak. A teraz podwijamy sobie jedną nogę. Tak. Spojenie łonowe. Tak. Hops. Druga zostaje wyprostowana, jest na macie. Siedzimy prosto, tak? I powoli przesuwamy się do, w kierunku naszej nogi, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila przerwy. I jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. I powoli jedziemy do góry. Rozluźniamy się. Króciutki oddech. Patrzymy na odległość naszej nogi. No, dość daleko żeśmy wyjechali. Spróbujemy jeszcze raz ten sukces powtórzyć. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila przerwy. Oddech. Staramy się pogłębić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Rozluźniamy się. Oddech. I ostatni raz. No teraz to już powinniśmy się już tak rozciągnąć, że ho, ho. Uwaga, jedziemy do stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech. Pogłębiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy.
I powoli wyciągamy się z powrotem. Rozciągnęliśmy sobie mięśnie z tej strony żebrowe. Musimy się teraz symetrycznie podciągnąć z drugiej strony, tak? Ta noga jest na macie, wyciągnięta. Ta druga jest w spojeniu łonowym. Siedzimy moment prosto, oddychamy, skręcamy się i jedziemy do stopy. Uwaga, raz, dwa. Ile damy radę? Jeżeli ktoś nachyli się tylko do jakiegoś odcinka na nodze, w porządku. Robimy to do tego momentu, jak jesteśmy w stanie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Mięśnie przyzwyczają się do nowego ułożenia i spróbujemy go pogłębić. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Zostajemy chwilę. Powoli pod... przesuwamy się do góry. Zaraz powtórzymy ćwiczenie, bo wiadomo, że za każdym za każdą powtórką ćwiczenie łatwiej wykonać, tak? Oddech i jedziemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w tym położeniu. Staramy się, żeby plecy były, plecy były proste i staramy się pogłębić z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chwilę zostajemy. I z wydechem wracamy do pozycji wyprostowanej. Rozluźniamy się. I ostatni raz. Wycieczka do własnej stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Cudnie. Powoli się wyprostowujemy. Siadamy sobie prościuteńko, tak. Opieramy sobie stopy na matę. Ręce kładziemy z tyłu za sobą i spróbujmy się leciutko podnieść w półmostku. Takim leciutko, ile kto może, tak? Jeżeli ktoś tylko tyle, dobrze. Jeżeli ktoś tyle, dobrze. A jeżeli ktoś tyle, też bardzo dobrze. Głowę sobie odchylmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I powoli, powoli na dół, tak. Rozciągamy sobie kręgosłup, chwytamy się za, bio, za kolana i przytulamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wysuwamy jeszcze raz ręce do tyłu, za, za nas, tak?
I taki półmosteczek. Hops, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli, powoli wracamy do sytuacji podstawowej. Rozluźniamy się w jedną stronę, w drugą. Tak. Ostatni półmostek, hops, do tyłu. Hop, podciągamy się do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Głowę sobie od-, rozluźniamy i powoli raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak. A teraz połóżmy się. Rozciągamy się mocno. Ręka jedna, ręka druga, noga. Oddychamy. Podciągamy sobie nogi, stawiamy stopy sobie na macie. Podnosimy biodra i lekko roz-, rozchylamy kolana i wracamy, tak? Pięć razy, uwaga. Raz. Zostajemy. Tak. Jeszcze raz. Hop. Dwa. Podnosimy lekko biodra. Trzy. Oddech. I jeszcze raz biodra do góry. Cztery. I ostatni raz. Hops, do góry. Rozchylamy biodra, zaciskamy pośladki i wracamy. Rozluźniamy się, podwijamy sobie ręce, nogi do siebie, kolana przytulamy się. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz wyciągamy się wygodnie, podnosimy sobie leciutko biodra, tak, kręg po kręgu, rozchylamy lekko kolana, tak, raz, dwa, trzy, wracamy, zostajemy jeszcze w górze, raz, dwa, trzy, wracamy kolana do siebie, oddech i ostatni raz, raz, dwa, trzy, kolana do siebie i powoli się kładziemy.
I znowu przytulamy się do swoich kolan. W jedną stronę raz, dwa, trzy i w drugą raz, dwa, trzy. I jeszcze raz ostatnie ćwiczenie, tak? Podciągamy biodra leciutko do góry, tak? Zaciskamy pośladki. Są to, jest to ćwiczenie między innymi na dno miednicy, które jest bardzo ważne. Raz, dwa, trzy, pośladki zaciskane, cztery, pięć. Opuszczamy się. Oddech, tak. Jeszcze raz biodra do góry, tak. Rozchylamy kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pod pośladki zaciśnięte. Wracamy kolana do siebie. Powoli wracamy na matę. Króciutki oddech. Tak. I ostatni raz, kręg po kręgu podnosimy biodra do góry, tak. I rozchylamy sobie kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy, pośladki zaciśnięte. Wracamy powoli, tak. Opuszczamy się. Oddech. I ostatni raz. Hops. Biodra do góry, kręg po kręgu, hops. I rozchylamy kolana. Raz, pośladki zaciśnięte. Dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy biodra na dół. Oddychamy, przeciągamy się. Siadamy leciutko na boczek, się przewracamy, tak, tak. Podkładamy rękę i w tej pozycji sobie siadamy. Jesteśmy w pozycji prawie skrzyżnej, ale my tym razem siedzimy sobie w ten sposób, że podeszwy stóp mamy zbliżone do siebie, kolana opuszczone na dół, jesteśmy wyprostowani i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lekki motylek. Oddech i jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w motylku szerokim. Motylek, tak powiem, składa skrzydełka. Oddech krótki i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy i wracamy do siadu skrzyżnego. Siadamy sobie wygodnie.
Podnosimy ręce ukosem do góry, tak, i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy mięś-, mięśnie piersiowe. Roz-, przerwa, oddech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siadamy z powrotem. Krótki oddech, tak? I jeszcze raz. Do góry i ukosem do góry, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy ręce na dół. Krótki oddech. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. I jeszcze raz nos i usta. Ręce mocno do góry. Nabieramy powietrza. I z wydechem opuszczamy dłonie. Umieszczamy je sobie na sercu. I dziękujemy sobie za wspólną gimnastykę. I do jutra. Do widzenia.